Wcześniej mówiłem, że Sylwek rzucił 20 groszy do jeziora Staubsee, jeziora Dziewiczego, które rzeczywiście żyje naturalną
To nie jest żadna żaba, tylko to jest rapituza.
Aha, po śląsku.
Po śląsku to jest rapituza, czyli żaba.
Czyli ty...
A po kaszubsku jak jest żaba?
Nie wiem właśnie, to ja musiałbym zapytać.
A ty nawet nie wiesz, jak jest po kaszubsku łabędź.
Łabędź?
No.
No.
Też nie. Ha, chopie, ja wiem.
No.
Kölb, kölb to jest łabędź.
Kölb.
No.
Tak jest, dokładnie.
No, Ja cię będę uczył kaszubskiej gŏdki, mòwy.
<laughs> To ty wiedziałeś. No, kaszëbsczi mòwë. Dobra, zapraszam do szkoły. Szkołę poprowadzi doktor.
Rapituza to jest żaba po śląsku.
To szkołę poprowadzi doktor Sylwester Targosz-Szalonek. Będzie nas Ślązok uczył po kaszubsku mówić. Ci dam, ty, Ślązoku.
No jak ty nie poradzisz, chopie, gŏdać po kaszubsku, nie wiesz, jak to jest łabędź, no to chopie, ty.
Rapituza, ty. Chodź tutaj, rapituzo.
Tako rapituza.